4:51. Ja właśnie piszę sobie na gadu. Gram trochę w Guitar Hero. Co jeszcze? No i sobie siedzę. I tak stwierdziłem, że zrobię filmik, ponieważ chciałem go już wcześniej zrobić. Dzisiaj pokażę wam, jak powinno się prześwietlać jajka. Ja dzisiaj będę prześwietlał jajka kameleona. Będzie to 25 jajek. Jajka są w jakimś drugim, trzecim miesiącu inkubacji, więc już tam żyłek trochę jest widać. Ok, potrzebne do prześwietlania jajek będzie nam kilka rzeczy. Po pierwsze, zaciemniony pokój. U mnie, jak wiecie, jest już godzina wczesna, więc jest jasno, lecz ja mam czarne rolety u siebie w pokoju. Jak słonko bije z podwórka, to ja mam je zasłonięte ładnie. Będzie nam jeszcze potrzebna latareczka, najlepiej jakaś taka mała. Ja używam takiej latareczki LEDowej. Nieduża, malutka latareczka. I najlepiej zrobić sobie jeszcze taką główkę, która będzie pomniejszała jeszcze strumień światła. Ok, nakładamy główkę na latareczkę. Zapalamy latareczkę. Gasimy światło, robimy, żeby było jak najciemniej. Ok. I widzimy tutaj jajka, no i prześwietlamy jajka. Mam nadzieję, że widzicie te żyłeczki, chyba je widzicie. Jakieś kolejne jajko weźmiemy. Widać tutaj taką całkiem sporą żyłkę. Ok. Może przejdziemy do drugiego pudełeczka. Znajdę jakieś jajko dobrze ożylone, żebyście ładnie widzieli. Tutaj widzicie mnóstwo żył. Naprawdę dużo żyłek. Jeszcze może jakieś jedno. Tylko żeby dobrze ożylone było. Może te. Ok. I to będzie tyle.
Niestety wy w kamerze nie widzicie tego tak dobrze jak... Znaczy, wy w kamerze, wy na monitorach teraz swoich komputerów nie widzicie tego tak dobrze, jak ja to widzę swoimi oczami, ponieważ kamera nie nagrywa aż w tak dobrej jakości, więc nie widzieliście tam w niektórych na przykład jajkach żyłek lub widzieliście je słabo. A tutaj wszystkie te jajka, czyli te 25 jajek mam zapłodnione. Najprawdopodobniej. Może kilka nie jest, które akurat przeoczyłem, ze 3 nie, mogą być niezapłodnione, które przeoczyłem, ale większość jest raczej zapłodniona. Był filmik taki stricte o moich zwierzętach, o terrarystyce, więc mam nadzieję, że wam się podoba, ponieważ ten kanał powinien być, znaczy na samym początku miał być tylko z takimi filmikami i na początku był tylko z takimi filmikami, lecz trochę się rozwinął moim zdaniem na plus, więc to w tym filmiku tyle. Siemka.